Podziemna trasa edukacyjna po nieczynnej kopalni niklu, chryzoprazu i opalu w Szklarach. Król pruski Fryderyk II Wielki wysłał swoich ludzi w teren z poleceniem szukania minerałów. I tak oto na tym terenie odkryto bogate złoża i w 1890 roku powstała kopalnia. W podziemnych tunelach kryje się aż 81 minerałów. Szklary to jedno z dwóch miejsc na świecie z tak dużym skupiskiem chryzoprazu. Drugim takim miejscem jest Australia. O wyjątkowości tego miejsca świadczy fakt, że kopalnia ma status rezerwatu geologicznego. A to oznacza, że nie wszystko w kopalni można nawet dotknąć. Natomiast są takie miejsca, w których przewodnik pozwala dotykać skał, wręcz je rozłupać, a to, co znajdziecie, jest pokazywane pod mikroskopem, omawiane i część urobku można zabrać ze sobą do domu. Ogromny wpływ na losy kopalni miały pokłady niklu. Najpierw w trakcie I wojny światowej doprowadziły do jej szybkiego rozwoju. Powstało 140 km chodników, ale nikiel przyczynił się też do tego, że Rosjanie postanowili wszystko zniszczyć i wydobywać go metodą odkrywkową.